Na moim kanale Kudłata Agata M i w dzisiejszym odcinku nagrywam dla Was pierwszy vlogmas, czyli jak napisać list do świętego Mikołaja. Więc zaczynajmy. Zaczniemy od pierwszego z tych listów dla Mikołaja. Więc co potrzebujecie teraz, to jest kartka, długopis lub ołówek, no i oczywiście na przykład gumka, jeśli macie to, więc napiszecie obydwa, jeśli będziecie chcieli, albo możecie oglądnąć jeszcze raz za chwilę, jak już posłuchacie i jak to wygląda. Później jeszcze raz może oglądnijcie i zacznijcie pisać. Więc na razie pokazuję wam, żebyście widzieli. I wam teraz przeczytam. Drogi Mikołaju, nazywam się i jak się nazywacie, to piszecie. I mam ileś tam lat. W tym roku byłem, to zależy, czy jesteście chłopakiem, czy dziewczynką, bardzo grzeczna, grzeczny. I z tego powodu proszę cię o kilka małych prezentów. Czyli napiszecie sobie tam, ile chcecie tych prezentów, jakie. I dziękuję i pozdrawiam. I nie zapomnij, że ciasteczka z mlekiem pod choinką czekają. I wasze imię. Więc dam wam ileś tam sekund, albo zapauzujcie, żebyście mogli skopiować. No dobrze, więc przejdźmy do drugiego listu, więc teraz przechodzimy do następnego listu. Kochany Mikołaju, chciałem zacząć od tego, że byłem bardzo grzeczna, grzeczny w tym roku i chciałabym dostać od ciebie kilka prezentów. I tam piszecie sobie prezenty. Dziękuję bardzo, mam nadzieję, że przyjdziesz i pozdrawiam i wasze imię.
Kochany Mikołaju, chciałbym zacząć od tego, że byłem bardzo grzeczna, grzeczny w tym roku i chciałbym, chciałabym dostać od Ciebie kilka prezentów. Dziękuję bardzo i mam nadzieję, że przyjdziesz. Pozdrawiam. Dobrze, więc na zakończenie otworzymy kalendarz adwentowy, więc otwierajmy. Przepraszam Was, to może zająć troszkę dłużej, ale na pewno szybko. Wezmę to tutaj. Dobrze, otworzyliśmy. Więc szukajmy jedynki. Tutaj jest jedyneczka, więc ją otworzymy. Opa. Opa. Źle sobie to otworzyłam. Oj. Dobrze, wyjmiemy, co w tym jest. O, dobrze. Coś takiego już wam przeczytam. Wispa. To też jest taki kalendarz adwentowy z takimi batonikami. Widzicie? I tutaj są różne batoniki, różne dni. Zobaczę już, gdzie jest dwójka na jutro. Piszcie w komentarzach, gdzie jest dwójka. Ja za chwilę będę szukać. O, mam. Tu jest. Tu jest, jutro już otwieramy. Tak wygląda nasz kalendarz adwentowy. Dziękuję wszystkim za oglądanie Kudłata Agata M, czyli jak napisać list do Świętego Mikołaja, poradnik. I oczywiście oglądajcie Kudłata Agata M plus Agata Adventures. Napiszę wam w opisie. Instagram też wam napiszę. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Pamiętajcie, dzisiaj jest pierwszy i mam nadzieję, że wam się spodoba. Pa!